Cała idea rozwoju sprowadza się do uczenia się niestawiania oporu.
A jak to się robi?
Taka definicja. Przede wszystkim trzeba się nauczyć szacunku dla swojej własnej emocjonalności.
Piękne.
Dla wszystkiego, co czujemy, nie tylko dla tych pięknych i wzniosłych uczuć, ale także dla tych okropnych, których za nic nie chcemy czuć. My nie możemy sobie wybierać, co chcemy czuć. Nawet jeśli mamy taki pomysł, zaryzykuję stwierdzenie, że większość ludzi na tym świecie taki pomysł ma. Niektórzy do końca życia tym będą mieli ten pomysł i odejdą z tego świata z przekonaniem, że to była jedyna droga ku szczęściu. W emocjonalności obowiązuje prawo wszystko albo nic. Albo czujesz wszystko, albo nie czujesz nic. Nie da się wycinkowo, wyrywkowo wyeliminować niewygodnych emocji, uczuć, a czuć tylko te przyjemne. Jeśli otwierasz serce na miłość, otwierasz je także na cierpienie. Nie ma innej możliwości.